No mam nadzieję tym razem, że się wszystko nagrywa i że przede wszystkim dźwięk się nagrywa, bo za pierwszym razem, kiedy nagrałem, wyszło jak wyszło, tak więc niestety muszę to nagrywać od nowa, no ale mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie w porządku. Witam serdecznie w pierwszym na moim kanale odcinku magazynu podsumowującego Minecraftową Ligę Żużlową. Głos M L Ż. Zapraszam. I cóż, możemy przejść do pierwszego, do pierwszego spotkania Rzeszów kontra Częstochowa. Mecz, który otworzył nowy sezon ligowy i trzeba przyznać, że powrót Włókniarza był niesamowicie nieudany. Chwilka przerwy, coś się wydarzyło, ale już jestem z powrotem. Wracając, Włókniarz wrócił i wrócił w stylu, no trochę pożal się Boże, bo przegrali. Na plus na pewno występ Kwaszowskiego, który zdobywa jedenaście punktów, ale to było zupełnie wszystko, na co było stać ekipę z Częstochowy. No jeszcze może Janek Kominiec zaprezentował się nieźle. Kamiński, mistrz Europy sezonu zero zero, trzy razy nie dojeżdża do mety. Biorąc pod uwagę nazwiska, jakie jeżdżą, to Włókniarz powinien tutaj bardziej powalczyć. A Rzeszów stwierdził, że eh, co to taki Kwaszor, Kamiński, co to za nazwiska, z jakiś randomy. Ale efekt jest prosty. Sosoko szesnaście dwanaście, Choszczyc dziesięć Baran. Sebowski dziewięć. I Rzeszów e, udowadnia, że nie każdy drapieżnik e, gryzie najmocniej. Lwy zostały poszarpane przez żurawie i Rzeszów w zasłużenie ten mecz wygrywa. Jeżeli chodzi o mecz Karpaty Lwów z Vetlandą, to jest dla jednych powrót, jeżeli chodzi o kilka nazwisk, dla jednych jest to debiut. Jeżeli chodzi o byt, chodzi tutaj o drużynę z Ukrainy. Dzielnie się ekipa Karpaty Lwów stawiała do pewnego momentu, ale niestety mecz przegrali trzydzieści osiem do pięćdziesięciu dwóch. Z plusów w ekipie Lwowa na pewno Kacper Waluś, piętnaście punktów i dziesięć punktów Paweł Rzodkiewka. Najlepiej punktujący żużlowcy ukraińscy. No tego co z tego, skoro reszta y, drużyny razem robi trzynaście punktów. To trochę tak niemrawo, ale mam nadzieję, że ekipa Lwowa na przyszłość wyciągnie wnioski i że też wróci Marcel Hurycz po Z Z C. W ekipie Vetlandy, mimo że nie jechał Włodzimierz Lewis, czyli też zawodnik zastępowany, to jednak swoją robotę wykonali Lewandowski, Zeze i Milwagowski, zdobywając łącznie trzydzieści siedem jakże cennych punktów. Ważne też punkty dołożył Bogusławiec Kondowicz sześć. No i reszta też jakieś pojedyncze punkty uciurała. Vetlanda wygrywa na Ukrainie i zgarnia zasłużone dwa punkty.
No i mecz absurdów, nie ze względu na to, że jej sama obecność Motoru Słubice jest jakoś tam <laughs> jakimś tam absurdem, tylko dlatego, że skoczyli z sześcioma kartkami, dwoma czerwonymi. <laughs> Niesamowity jest ten Motor Słubice, no zespół kontrowersyjny, czasami bawiący do łez, no teraz w tym wypadku tak samo. No i zostawił tutaj złudzeń Franciszek Dera, czyli sędzia meczu, dając cztery żółte kartki, dwie czerwone. No i na plus w ekipie Motoru to tylko występy Kłody i Dzęgoty, dziewięć i dziesięć punktów. No i Bastian Szybki Wolny siedem i Buchomik też siedem punktów, ale to było zupełnie za mało. W ekipie Poznania niepokonany Brewka, dobry Bułka, niezły Matewski, ważne ogniwo w postaci Kutki i Łaputy, ważne punkty Tomka Najmana, Oliwier Przyjemski trochę nie dojechał, ale zrobił dwa punkty ważne. No i Patryk Kinel. Po prostu Patryk Kinel. Tak więc... No cóż zrobić? Co zrobić, jak nic nie zrobisz, jeżeli chodzi o Patryka Kinela? A Motor Słubice zasłużenie to spotkanie przegrał. No bo trzeba powiedzieć, że w tym wypadku przegrał zasłużenie. Wracamy do yy, podsumowania. Yy, tym razem pierwszy mecz ekstraligowy. Odsuńmy trochę tą niższą ligę. Lublin kontra Gniezno. Motor z nazwiskami takimi jak Rybarczyk, Bernat, Surykatka, Kucharzak, Kebab. No rozjeżdża na własnym terenie ekipę Gniezna, mimo że początek meczu na to nie wskazywał. Ekipa Orłów dzielnie się stawiała do czwartego biegu, ale później e, całą inicjatywę przejęli gospodarze. W ekipie Gniezna na pewno na plus występ Piotra Adamiuka, dziesięć punktów, Leonardo Paparazzi jedenaście. Ale gdyby Ziemomysł Nowacki raczył się stawić, uważam, że Gniezno tak bardzo by w ciry nie dostało. Motor, w ekipie Motoru za to znakomity występ Rybarczyka, dobrze pojechał Bernat, bardzo ładnie pojechał Madej, Surykatka i Kucharzak też ważne punkty dokładają. Tam pojechał każdy, nawet Maciej Kebab pojechał w piętnastym biegu, oddał mu bieg Filip Bernat i zdobył jeden punkt, pokonując w biegu piętnastym Filipa Klepkę, który zastąpił Ziemomysła Nowackiego. Chociaż nie wiem, czy tak, moż- chociaż nie wiem, czy tak można robić, no ale ciul. No ale w każdym bądź razie yy, wygrana zasłużon- zasłużona, a mam nadzieję, że w ekipie Startu wróci Igor Floryda i że Orły nie będą skazane na spadek i że pokażą jeszcze, na co ich stać. Za to działo się na pewno w Toruniu. To był pierwszy mecz po powrocie, który skomentowałem. Pozdrawiam też tutaj kolega Oskara Dawczyka, który mi wtedy towarzyszył.
Toruń miał wszystko pod kontrolą od połowy meczu, prowadził wysoko i w końcówce coś zdechło w ekipie Aniołów. Podcięte im zostały skrzydła, Świony wróciły i wygrały czterdzieści cztery do czterdziestu sześciu. Na plus na pewno bardzo dobry występ w Toruniu Michała Heroka, najlepiej punktujący. Aż jestem zdziwiony, bo spodziewałem się, że takim głównodowodzącym przy braku Mateusza Johnsona będzie chociażby yy, Ksawery Olżejski. A tu proszę bardzo, dał radę i udowodnił, jak ważną postacią w ekipie e, toruńskiego Apatora jest. Były żużlowiec chociażby Śląska Świętochłowice, Unii Tarnów, Polonii Bydgoszcz, Rowu Rybnik, gdzie Herok nie jeździł. To też był mecz w starciu bratobójczym. Szymon wygrywa z Elvisem punktowo cztery trzy, ale drużynowo jeden do zera dla Elvisa. No Toruń, można powiedzieć, zawalił sprawę. Gdyby jechał Mateusz Johnson, no to Toruń by wygrał. Sam nawet powiedział w magazynie, że jest zadowolony z tego meczu. A ja powiem wprost. Jak można być zadowolonym, panie Mateuszu, z, <laughs> mając mecz pod kontrolą nawet w osłabieniu i dając się dogonić? No dla mnie to byłby powód do wstydu. Ale skoro ty twierdzisz, że dla ciebie nie jest to jakiś tragiczny wynik, no to tym bardziej pokazuje yy, silną wolę kapitana. Ale nie oszukujmy się, z takim nastawieniem drużyna może tu bardzo mocno oberwać. No ale mam nadzieję, że tak nie będzie. W ekipie Śląska Świętochłowice Wiśniewski dwanaście, Malczyński dwanaście, Manson jedenaście, siedem Michalik i cztery, i trzy właśnie Elvisa Bobla, Kaczmarek jeden punkt. W czterech zawodników wygrali mecz. Da się? Jak widać się da. A jeszcze biorąc pod uwagę, że Michalik jechał z wysoką gorączką i z, będąc totalnie chorym, no to tym bardziej jeszcze się to brawa należą dla zawodnika Świąów. Leicester kontra Rybnik. Kolejny mecz z kartkami, trzema czerwonymi i jedną żółtą. No i to ekipie Leicester odbiło się mocno na gębie. Ekipa Lwów ten mecz przegrała. Ale właśnie przez te czerwone kartki, bo gdyby nie to, no to Rasmus Jensen mógłby spokojnie komplet przywieźć. Uważam, że ważne punkty zdobyłby też Janek Bananowiec, chociaż cztery punkty. Po dobrym początku to nie jest był wynik wybitny. No ale co mają zrobić samodzielnie Kowalski, Jensen do trzeciego biegu? No i Pomorski, który budzi, który wygrał tylko jeden wyścig. No nic nie mogło tutaj zdziałać, absolutnie nic. Tak więc Leicester pojechało po prostu, robiło co mogło, ale niestety rady nie dało.
Z kolei w ekipie Rybnika słabych punktów nie było, bo każdy punktował w miarę swoich możliwości. Rafał Wiśniewski tylko jeden raz przegrał właśnie z Jankiem Bananowcem w biegu czwartym. Poza tym był nie do objechania, reszta pojedyncze jakieś tam punkty skleciła, ale ogólnie zespół dał radę. No mówię pojedyncze punkty i teraz się wszyscy zjedzą, no bo jak mogę powiedzieć, że pojedyncze punkty siedem Brytwanki i Pietruchy i dziewięć Rzemińskiego to pojedyncze punkty, czy chociażby sześć White'a. Ale wiecie, o co chodzi, że był jeden taki gówno dowodzący, a reszta dzielnie wtórowała swojemu liderowi. Rybnik wygrywa zasłużenie mecz, który był ostatnim w tej kolejce w pierwszej lidze. A jeżeli chodzi o dwa ostatnie mecze ekstraligowe, no tu emocji nie brakowało. W Tarnowie walka do samego końca, wymiana ciosów, raz ci jedni prowadzili, raz drudzy. Ostatecznie Krosno minimalnie w swoim debiucie w Ekstralidze wygrywa w Mościcach czterema punktami. Na plus w ekipie Tarnowa na pewno znakomity występ Timo Jensena, który po pierwszym nieudanym dość wyścigu, gdzie zdobył tylko jeden punkt i bonus, rozjechał się, zrobił wielką, wielką robotę dla zespołu, jechał genialnie i trzeba mu oddać, że naprawdę walczył dzielnie do samego końca. Podobnie jak Jakub Gurbisz, który gdyby nie pojedyncze błędy na dystansie, no to myślę, że Tarnowianie mogliby ten mecz nawet wygrać. I wygraliby, gdyby dojechał chociażby Maciej Lebiediew czy Bartek Sokołowski. No, postawa Cappuccina na swoim torze, sześć punktów w pięciu startach, to jest nawet w sześciu startach. No to jest duże rozczarowanie. Przypomnijmy, że Bartek Sokołowski to jest nadal czołowy zawodnik ligi i na razie wchodzi w ten sezon bardzo, bardzo słabo. A w ekipie Wilków Krosno za to trzech gości wykarowało wynik. To są Piotr Przedłebski jedenaście, Oskar Dawczyk trzynaście, piętnaście z bonusem Karol Pietrucha. Dawczyk trzynaście z bonusem, żeby nie było. No występy Chicken, Nick, gościa Niku Chicken zero siedem zasługuje na naprawdę wielkie uznanie. No ale Krosno w trzech yy, tak naprawdę zawodników wygrywa mecz, no bo po dwa, no bo te pojedyncze punkty Untona i Kurzaka, czyli po dwa i cztery Lubczyńskiego, no wiele nie dały. Ale okazuje się, że te nawet grupie cztery jedynki Filipa były na tyle ważne, że dały zwycięstwo. Krosno wygrywa. No i czekamy na kolejne starcia tych ekip, bo jeżeli tak zaczynają te drużyny od wyrównanego do spotkania, to ja się aż boję, co będzie w kolejnych tygodniach w M L Ż-cie. No i mecz, który zamknął nam całą tą sielankę, Falubaz kontra Polonia Bydgoszcz. Mecz niesamowicie wyrównany, pełen zwrotów akcji i najlepszy mecz tej kolejki, uważam. czterdzieści cztery do czterdziestu pięciu. Bydgoszcz wygrywa jednym punktem. Po wygraniu pięć do jednego piętnastego wyścigu Ricardo Holta i Mateusz Ułamek niczym za starych lat we Włókniarzu Sebastian Ułamek i Rune Holta wygrywają bieg piętnasty z parą Czepiasty Laguna i Wywalają takiego wała porządnego ekipie z Zielonej Góry. W ekipie Falubazu no na pewno duże rozczarowanie w postaci Kaczmarka, tylko pięć punktów. Łoboda tak samo pięć. Deskorolki nie było. Puszek jechał, z, był zastępowany. Sękowski i Koperek na plus, bo zdobyli po osiem punktów. dziesięć punktów Rzepiastego. Ktoś pewnie powie, że wynik dobry. No, wiesz, jak, jak przeanalizujemy tabelę, pierwsze trzy wyścigi były zajebiste. Ale później coś u niego zdechło i... I Bydgoszczanie bardzo brutalnie to wykorzystali. Ricardo Holta tylko z Rzepiastym przegrał jeden bieg, a poza tym był nie do owalenia. Ułamek dziewięć, osiem punktów Majewskiego, siedem punktów... Oj, <laughs> nie to. Mała wpadka. siedem punktów Papali. No, zrobił tutaj wielką, wielką robotę zawodnik. A raczej cała drużyna bydgoskiej Polonii. No i tam pojedyncze punkty, wiadomo, Bekierski trzy z bonusem, Giarmati i Świercz po dwa. Lian Lotnik nie wyjechał na tory z zgraną żółtą kartkę, nawet nie wiem za co, chyba za pyskówki. No. <laughs> Jak widać, można nawet wygrywać mecze z, mając zero punktów i kartkę. Pokazał to właśnie rezerwowy <laughs> Polonii Bydgoszcz. Przepraszam, ale jest to tak śmieszne, że aż niewyobrażalne. No i to tyle, jeżeli chodzi o <clears throat> podsumowanie tej kolejki. Start, start już jechał ze Śląskiem Świętochłowice, start ten mecz wygrał, ale ten mecz podsumuję sobie już za tydzień, bo ja skupiam się na razie tylko na wydarzeniach z poprzedniego tygodnia. W Ekstralidze po pierwszej kolejce prowadzi Motor Lublin, a na ostatnim miejscu po pierwszej kolejce był Start Gniezno, teraz jest niby piąta, ale uwzględniam tylko pierwszą kolejkę, a w ekip, a w pierwszej lidze żużlowej już mi się trochę język plącze. Też trochę stres bierze górę. Naprawcie błąd z Wetlandą, bo mają tylko jeden punkt wpisany i proszę to szybko poprawić, ponieważ oni mecz wygrali z Karpatami Lwów. A poza tym reszta się zgadza. Rzeszów prowadzi, Włókniarz, który powrócił, jest ostatni. Jakub Kwarzorski próbuje robić cokolwiek, a głos M L Ż już się z wami żegna. I tak w dużym skrócie mogę to podsumować. Kolejka bardzo ciekawa, niezwykle emocjonująca i mam nadzieję, że kolejne będą jeszcze bardziej ciekawe. Głos M L Ż się już z wami żegna. Widzimy się już w, za tydzień na podsumowaniu. To też będzie najprawdopodobniej środa albo czwartek. Zobaczymy, jak się z czasem wyrobię. I ten cykl będzie właśnie tak co tydzień. Oczywiście możecie dawać cynk, czy chcecie jakieś inne filmy a propos Minecraftowej Ligi Żużlowej. Z miłą chęcią się na ten temat wypowiem i z miłą chęcią też będę to wszystko podsumowywał. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się na torach M L Z-u. Życzę wam spokojnego tygodnia, późniejszego weekendu i, i, i cóż, uśmiechajcie się po prostu i spełniajcie marzenia. Ciao, adios.